Paulina Mabiala-Czarkowska jest z nami i powie nie tylko, jak szaroburo jest w Polsce, ale powie, gdzie jest cieplej w Europie.
Mi się wydaje, że w wielu miejscach Portugalia absolutnie wygrywa tutaj ponownie.
Chyba Portugalia. <laughs> Portugalia.
Głównie właśnie jest to Półwysep Iberyjski.
Ale tam jest niebezpiecznie teraz.
Czyli w sumie dobrze, że jesteśmy u siebie tutaj.
Lepiej zimno i bezpiecznie niż ciepło i niebezpiecznie.
No, z drugiej strony też wcale lepiej siedzieć w domu, ale w razie czego wcale nie jest w tym momencie tak zimno.
Dobra, lepiej siedzieć w domu.
I te temperatury będą rosły aż do soboty, a w sobotę nawet na południu mogą osiągnąć nawet dziesięć stopni. Za to w niedzielę znowu pójdą w dół i zobaczymy dziesięć stopni, tym razem na minusie. A za mną Bałtów, jak widać tutaj cały czas cieszy się dużym powodzeniem, dużym zainteresowaniem, bo tutaj idealne warunki na stokach zarówno do szusowania na desce, jak i na nartów. Na, na, na nartach, do czego Bałtów jak najbardziej zachęcę i zapraszam. W tym momencie powoli przechodzimy już do map i zaczynamy od mapy Europy. Pogodę na zachodzie, na południu Europy kształtują niżej związane z nimi fronty atmosferyczne, które w rejonie swojego działania zostawiają większe zachmurzenia, ale też opady. Głównie to są opady deszczu, ale gdzieniegdzie deszczu ze śniegiem oraz śniegu. Pogodę w Polsce stara się nadal kształtować wyż, który powoli się już odsuwa nad wschód, no ale do okoliczne niże i fronty z nimi związane podsyłają nam większe zachmurzenie, dlatego w wielu miejscach w ciągu tych najbliższych dni mogą występować opady. I ponownie to będzie cały wachlarz opadów. Od deszczu, niestety również tego marznącego, przez deszcz ze śniegiem, aż po sam śnieg. W tym momencie sprawdzamy, gdzie w Europie najcieplej, bo właśnie to interesuje Dominika najbardziej. W Lizbonie szesnaście stopni, w Madrycie czternaście, w Rzymie tyle samo, podobna sytuacja w Atenach. Ale warto dodać, że wszędzie pochmurno i deszczowo. W centrum Europy ta temperatura się waha od dwóch stopni w Warszawie do siedmiu stopni w Wiedniu, a najchłodniej w tym momencie w Moskwie i tam osiem kresek poniżej zera. Jak widać, cała Europa nadal mierzy się z większym zachmurzeniem i z opadami różnego rodzaju. Dzisiejsze popołudnie całkiem pogodne na południu kraju. Na przejaśnienia możemy liczyć również na ścianie zachodniej oraz na Mazowszu, ale na pozostałym obszarze chmury szczelnie zasnuwają niebo. W wielu miejscach pojawiają się opady. Na Mazowszu, na krańcach północno-wschodnich pruszy śnieg. Na Wybrzeżu Środkowym, na ziemi łódzkiej oraz na Podhalu opad mieszany deszczu ze śniegiem, a na termometrach widzimy wartości od minus pięciu stopni, tyle w Suwałkach, do nawet sześciu stopni we Wrocławiu. Wiatr wieje z kierunków południowych, umiarkowany i słaby. Zbliżająca się noc będzie całkiem pogodna na krańcach południowych i południowo-zachodnich kraju. Na pozostałym obszarze niestety pochmurna z opadami marznącymi w Warszawie, w okolicach Lublina oraz Szczecina. Na Wybrzeżu Środkowym opad mieszany deszczu ze śniegiem, A na Suwalszczyźnie, w Olsztynie sypać będzie śnieg. Na termometrach już zdecydowanie łagodniejsze wartości. Wczoraj na Suwalszczyźnie minus siedemnaście stopni, a tej nocy to już będzie tylko minus pięć. Najcieplej zdecydowanie na krańcach południowych, w Opolu, nawet jedna kreska powyżej zera. Podobna sytuacja w Rzeszowie. Wiatr południowy i południowo-wschodni umiarkowany i słaby. Na drogach w rejonie opadów standardowo uważamy, jezdnie mogą okazać się wyjątkowo śliskie, a to prosty przepis na wypadek. Na ten moment ode mnie to już wszystko, ale widzimy się ponownie już niedługo. Do zobaczenia.